Początek końca Rzeczypospolitej. Dlaczego doszło do potopu szwedzkiego? Potopem szwedzkim nazywa się w historii najazd armii szwedzkiej dowodzonej przez króla Karola Dziesiątego Gustawa na Rzeczypospolitą w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Ze względu na ogrom zajętych terenów oraz skalę zniszczeń dokonanych przez nieprzyjaciela, atak ten przeszedł do historii jako potop. Jakie więc były jego przyczyny? Pierwszym powodem była dramatyczna sytuacja, w jakiej znajdowało się polskie państwo w połowie siedemnastego wieku. Pamiętać należy, że w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku wybucha powstanie Chmielnickiego, z którym Rzeczypospolita przez długi czas nie mogła sobie poradzić. Gdyby tego było mało, po stronie kozaków opowiedziała się również Moskwa. Pod Żółtymi Wodami i Korsuniem armia koronna ponosi porażkę, a spod Piławiec w ogóle ucieka z pola bitwy na wieść o zbliżającej się armii tatarskiej. Pod Batochem z kolei kozacy masowo zabili najlepszych w kraju oficerów i żołnierzy zawodowych. Wszystko to pokazywało, że Rzeczpospolita jest do wojny kompletnie nieprzygotowana. Zupełnie inna sytuacja panowała w Szwecji. W tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku kończy się w Europie wojna trzydziestoletnia, a Imperium Szwedzkie przeżywa okres swojej największej potęgi. Zdobyło dzięki wojnie teren między innymi Pomorza Szczecińskiego. Karol Dziesiąty Gustaw dążył do tego, aby uczynić z Bałtyku swoje wewnętrzne morze. Przeszkodą w realizacji tego śmiałego planu była oczywiście Rzeczypospolita. Dołożyć należy do tego pustoszejący skarbiec królewski. Zdobycie nowych ziem, złota i kosztowności miało go na nowo zapełnić. Problemem była również postawa pochodzącego ze Szwecji króla Rzeczypospolitej Jana Kazimierza. Jego ojciec Zygmunt trzeci Waza był przez kilka lat władcą zarówno Szwecji, jak i naszego kraju. Został jednak w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zdetronizowany przez szwedzki parlament. Nigdy nie pogodził się jednak z utratą tronu i do końca tytułował się królem Szwecji. Podobnie zachowywał się jego syn. Kiedy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku przybyło do Sztokholmu polskie poselstwo w celu wynegocjowania pokoju, król Karol Dziesiąty w ogóle go nie przyjął. Mocno rozgniewał go fakt, że posłowie tytułowali Jana Kazimierza królem Szwecji. Już wtedy wojna wisiała na włosku. Problemy finansowe Rzeczypospolitej, chęć wzmocnienia władzy królewskiej przez Jana Kazimierza, nadużywanie liberum veto, kłótnie dotyczące wyboru hetmanów, wreszcie otwarty konflikt między szlachtą a królem. O wszystkich problemach w Rzeczypospolitej Szwedzi zostali bardzo dokładnie poinformowani. Tym informatorem okazał się Hieronim Radziejowski, podkanclerzy koronny, który w wyniku osobistego konfliktu z polskim królem został skazany na śmierć i uciekł z kraju. Dokładnie dwudziestego pierwszego lipca tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku szwedzka armia wkroczyła na teren Rzeczypospolitej.